Gościem kultowych rozmów jest profesor Jerzy Vetulani, neurobiolog, psychofarmakolog i biochemik, członek Polskiej Akademii Nauk i Polskiej Akademii Umiejętności. Jeden z najczęściej cytowanych polskich uczonych, autor kilkuset artykułów publikowanych w uznanych czasopismach naukowych oraz kilku bestsellerowych książek. Co ma wspólnego zacny, poważny profesor z błaznem?
Błazen może być i zacny, i poważny. Stańczyk był błaznem, ale był błaznem poważnym.
Mhm.
To znaczy błazen to była funkcja taka, która dawała pewien immunitet w wypowiadaniu opinii. I to jest coś, co ja, nad czym ja pracowałem właściwie od czasów chyba szkoły średniej, żebym mógł mówić to, co myślę, ale to powiedział Vetulani. To znaczy mnie uchodziło płazem, dlatego, bo zresztą ja sądzę, że każda władza, jak nawet o minimalnym poziomie sensowności, ona widzi, że potrzebuje jakiegoś tam zwierciadła, jakiejś tam krytyki i błazen jest dobry do tego, bo błazen nie namawia do rewolucji, nie namawia do gwałtownych zmian, nie sieje nienawiści, ale patrzy się z pewnego dystansu i widzi rzeczy, które są śmieszne albo niekongruentne.
Mhm. Mhm.
Błazen nie lubi hipokryzji. I ja sądzę, że ten błazen pełni bardzo ważną funkcję. To jest takie zwierciadło, ono wcale nie jest takie krzywe, jakby się wydawało, w którym możemy, właściwie społeczeństwo może się w jakiś sposób odbić.
Mhm. Czy czuł pan kiedyś, że przekroczył granicę, że środowisko ma panu za złe ten y, czasem błazeński punkt widzenia na sprawy?
To znaczy jakoś, może to jest też moja cecha, że nie bardzo przejmuję się tymi opiniami, które są o mnie, ponieważ te opinie, które są, są bardzo zróżnicowane.
Mhm.
To właściwie człowiek naprawdę zaczął dostrzegać, jakie jest o człowieku chodzą opinie, to właśnie to nie chodzi o środowisko naukowe, no tylko po prostu internet pozwala coś mówić. I wtedy, prawda, widzę, ile moje różne wypowiedzi mają hejtów, ile mają lajków. Lajki o dziwo przeważają, a razem z moim wnukiem w tej chwili robimy sobie taką kolekcję hejtów, bo mam zamiar, podobnie jak to zresztą zrobił Dawkins, yy, zrobić po prostu właśnie takie love letters, prawda? <laughs> Tak jak się trudno obrażać na psa, który szczeka, jak człowiek przechodzi przez wieś, prawda? Czasami mogę z tym psem się podać, to warczy do psa, pies warczy, prawda? Najczęściej jak są takie agresywne psy w mieście i one warczą, ja Bardzo często właśnie tu wychodzi moja natura, że ja się z tymi psami przewarkuję. Wtedy na przykład <laughs> często właściwie mówi, proszę pana, czemu pan tak robi? A wtedy ja mówię, bo jestem...
Które hejty prowokują pana do odpowiedzi?
Odpowiadam na hejty chyba y, bardzo rzadko. No był taki, y, taki hejt, w którym, y, w którym rzeczywiście jakiś, jakiś pan coś tam mnie, coś tam mnie bardzo, bardzo zhejtował. Powiedział, wiemy, że jesteś Żydem i chodzi ci o zagładę narodu polskiego, czy coś takiego. No bardzo piękne. Ja napisałem i tu, a tylko odpowiadam wtedy, kiedy mogę znaleźć zabawną odpowiedź. To mówię, no, bardzo mi przykro, szanowny panie, piszę, prawda, nie to, bardzo mi przykro, niestety nie jestem Żydem, tylko Etruskiem, to jest inna mniejszość narodowa, <laughs> prawda, ale pan to chyba też nie jesteś Żydem, bo raczej pan nie pochodzi od Seta, tylko od Chama, prawda?
Panie profesorze, bo pan tu już mi uciekł w ciekawą dysputę, a ja chciałam trochę dowiedzieć się o pana rodzinie.
Mój ojciec w wieku lat chyba dwudziestu siedmiu został profesorem na uniwersytecie. Ale moje korzenie to nie jest tylko tata, ale tak samo i mama, prawda, która też mama była doktorem filozofii, jak to się nazywało, czyli doktorem biologii. Ta cała moja rodzina ze strony ojca, to to byli Piłsudczykowcy, z wyjątkiem ojca, który był wiciowiec, był ludowiec. Natomiast mama była córką generała Latynika, czyli z kolei bardzo silnie endecka i taka antypiłsudczykowska historia. Także ja właściwie wyrastałem w rodzinie, do tego bardzo mało pamiętam, ale rodzina, która była politycznie podzielona bardzo dużymi namiętnościami, chociaż przez cały czas się kochała, prawda? Tutaj mhm. zakochana w Piłsudskim ciocia Maryla, prawda? Czy stryj Tadeusz, tutaj Witosowiec, prawda, mhm. mój tata, tu oczywiście no, rodzina generała Latynika, to z kolei pan Haller i tak dalej, Piłsudski zdrajca, Rozwadowski jedyny wielki. Tak bardzo, i to ciągle jeszcze, prawda, w tej rodzinie, prawda, te, te różnice poglądów ciągle się ścierają.
A panu przyszło do głowy podczas studiów zapisać się do y, Związku Młodzieży Polskiej, czyli do komunistycznej organizacji młodzieżowej?
Polskiej, tak, tak, dlatego, bo ja, ja, byłem, ja byłem dzieckiem, tak, bo ja byłem dzieckiem przekornym, prawda, ja byłem w domu mhm. bardzo porządnym, katolickim, patriotycznym i tak dalej. Ja w ogóle jako młody byłem bardzo mhm.
Chłopcem i ministrantem.
dobrym ministrantem, nikt nie, przez myśl mi nie przeszło, żeby podpijać na przykład wino, co inni koledzy robili i zresztą y, służyłem dobrze wyłącznie w kościele mariackim, na przykład u księdza Gradeckiego, potem u księdza Groblickiego, który powstał biskupem. No i w ogóle byłem bardzo, bardzo takim porządnym y, chłopczykiem.
Chłopczykiem. <laughs>
Ja zresztą o tym trochę piszę, dlatego, bo teraz właśnie wyjdzie taka książka, która się nazywa Neuroteologia i co moje y, rozmowy z księdzem profesorem Strzelczykiem, właśnie on wierzący, wybitny teolog i chyba Jeszcze od, od, właśnie od patrystyki. No, no i ja, prawda, jako taki kompletnie niewierzący biolog przyziemny. No ale właśnie w tej książce tam między innymi tam dyskutowaliśmy właśnie problem odejścia od wiary właśnie przez przekorę, przez chęć zerwania z kimś tam, jako błazen, bo to też, też była błazenada, jak gdyby trochę może na złość rodzicom uszy sobie odmrożę, ale oczywiście, że no, mając lat dwanaście, jak się tam zapisałem do tego Z M P, właśnie jak powstawało w sześćdziesiątym ósmym roku, to nawet jeszcze na, za to nie ma nawet odpowiedzialności karnej, prawda? No i dość szybko, yy, czy stosunkowo szybko zacząłem przejrzewać na oczy, a no tam los mnie po tego raz miałem tam, właściwie zaczęło się to, że w gazetce ściennej, którą pisałem na maszynie, to zamiast podstawy socjalizmu miałem podstawy socjalizmu, bo mi się palec obsnął, ale oczywiście to był wtedy wrogi.
Ale błazen podpowiedział palcu.
Była, to właśnie, ja uważam, to palec opatrzności dotknął mojego, chociaż w opatrzność nie wierzę, ale w każdym razie, ale to było bardzo ciekawe doświadczenie, dlatego, bo ja y, mniej więcej wiem, na czym polega ideologiczne zniewolenie i jak właśnie łatwo jest otumanić właśnie młodych adolescentów i jak potem trudno jest z tego wyjść.
Mhm.
I mnie wobec tego wcale nie dziwi, że są w tej chwili takie jakieś ruchy, dla których to, dla nas wtedy to był właśnie socjalizm, komunizm, to był jakiś ideał, prawda? W tej chwili ideałem jest wolność i ojczyzna i tak dalej. Co jest ciekawe, że to zawsze idzie, nie zwracając uwagi na innych ludzi, prawda? Bo ja sam wiem, że ja uniknąłem tego silnego skażenia, znowu tylko dzięki tej mojej błazeńskiej, błazeńskiej naturze, że
A skąd ta neuroteologia? Skąd y, pomysł, by pewien nurt y, neurologii skierować na badanie duchowych przeżyć?
ja sądzę, że to jest coś takiego, że w ogóle człowiek, to jest bardzo ciekawe, jak człowiek i uczony zmienia się z wiekiem. Otóż jak się prześledzi historię badań wielu wybitnych uczonych i badaczy mózgu, to było widać, że oni zaczynali w zupełnie innej dziedzinie. Ja na przykład zaczynałem od metabolizmu szczurów, a potem z wieku, coraz, z wiekiem coraz bardziej nas interesuje, interesują ja, czyli to, co jest w moim mózgu, a, interesuje, a potem mnie interesuje ja w pewnym jeszcze kontekście. Są takie, tak człowiek chciałby coś tam wiedzieć o sensie życia. Czyli biolog ma sens życia, to jest reprodukcja, czyli zachowanie własnych genów, prawda? No ale to oczywiście też nie jest wszystko, prawda? Chcemy znać odpowiedzi na pewne pytania. No i religia, ona służy odpowiedzi na pewne pytania. To znaczy moim zdaniem religia powstała dlatego, że chcieliśmy znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego zachowujemy się moralnie. I żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego zachowujemy moralnie, najpierw powiedzieć, że istnieje jakaś Byt zewnętrzny, który nam mówi, co jest dobre, a co jest złe, prawda? I podstawą religii to jest to, prawda, że, że właśnie zakłada się, że jest taka istota, która nam mówi o moralności i o etyce, prawda?
A czy moralność jest zapisana w mózgu? Czy jest taka możliwość?
Oczywiście, że tak. Moral, znaczy moralność, to no właśnie na przykład, dlaczego mi się tak bardzo podobała rozmowa z księdzem Strzelczykiem, bo pan mówi, no to mówmy o moralności. Ja powiem, no, w jaki sposób ksiądz definiowałby moralność? Dokładnie wiedząc, jaka jest moja definicja. I nagle on mówi moimi słowami. Moralność to jest pewien system, pewien kod, który w danej kulturze, w danym miejscu mówi, które zachowania są akceptowane i uważane za dobre, a które za złe.
Czy dziś mogą neurologowie, badacze mózgu ym, odpowiedzieć, jaka część mózgu jest odpowiedzialna za nasze duchowe przeżycia?
To znaczy, na pewno jest kilka części, bo mózg cały, mózg zawsze działa w śmiesznym, bo mózg działa jak komitet ekspertów. Mhm. To znaczy, każda część jest ważna, niektóre części nie mogą być zastąpione, inne są zastępowane, także mózg w sumie działa jakoś unisono, daje tą ostateczną odpowiedź. I teraz my możemy, wycinając ważnych ekspertów, możemy nagle tracić możliwość dania właściwego wyboru. Wiele rzeczy wskazuje na to, że dużo rzeczy związanych z poznaniem duchowym, ekstatycznym, poczuciem istnienia Boga czy zewnętrznego bytu, łączy się z częścią mózgu, którą nazywamy wyspą. To jest kora wyspowa, to jest dość ukryta głęboko w mózgu, bo na tym miejscu, gdzie półkule mózgowe się jak gdyby schodzą, aktywność elektryczna tej kory jest właściwie czytana poprzez korę skroniową, prawda, bo to jest wewnątrz, a my odbieramy z zewnątrz. I sądzono przedtem, że to padaczka skroniowa jest takim typem padaczki, która daje drgawki ekstatyczne, czyli drgawki Dostojewskiego, jak inaczej nazwano, w którym nagle mamy, część ma poczucie szczęścia, jedności ze światem, głębokiego przeżycia psychicznego. I zwykle można powiedzieć, że te osoby, które mają te takie, tak, to jest cały taki zespół, nazywa się zespół Geschwinda, to taki amerykański psycholog opisał. I w tym zespole Geschwinda to jest właśnie między innymi, to jest ta wielka chęć do pisania albo mówienia, albo przemawiania. I ci twórcy systemów religijnych zwykle bardzo wiele piszą albo, albo mówią, przemawiają, prawda? Jest taka konieczność otaczania się pewną wybraną grupą ludzi, lepkość, prawda? Zawsze są ci akolici, którzy się zbierają. Jest łatwość wpadania w gniew, ale zwykle bez przemocy, prawda? Mhm. Czyli mnie coś wkurza, coś robię, ale, ale właściwie nie dążę do zabijania innych ludzi.
Tylko, tylko emocjonalnie reaguje.
Emocjonalnie reaguję, prawda? I na przykład mm, y, seksualność tych osób to jest na dwa, może jest zawsze zmieniona. Albo to jest taka duża Skłonność do celibatu, czystości, pomijania czy niechęci do seksu, święty Paweł, albo bardzo duże zainteresowanie seksem, duża seksualność i to był właśnie Joseph Smith Junior, czy na przykład Mahomet. Mahomet wydaje się, że tak samo właśnie miał tego rodzaju, prawda, i miał tego rodzaju wizję, prawda, jak tam przelatywał, prawda, na tym, na Al-Buraku, prawda, z Mekki do Jerozolimy, z Jerozolimy do nieba i tak dalej. I właśnie to Mahomet sobie mówi, że czułem się jak w niebie, a Dostojewski skąd to on nie czuł się jak w niebie, on był w niebie, bo ja, bo Dostojewski był takim najwybitniejszym, też zresztą mistyk, prawda, my Dostojewskiego oglądamy jako takiego pisarza, prawda, tak, ale to przecież on był głębokim, głęboko wierzący, myśliciel i tak dalej, i Polakożerca, żeby nie było wątpliwości, prawda, ale
I głęboko wierzący człowiek. Mhm. Obciążony epilepsją, o której pisał pięknie.
tak, oczywiście. Dlatego, i właśnie te osoby, bo to jest, to jest ta niewielka, jakiś jeden procent w ogóle tej, tej epilepsji, to, to jest właśnie ta padaczka skroniowa z zespołem Geschwinda.
Panie profesorze, ale czy możemy powiedzieć, że skoro w mózgu jest taka mm, przypadłość, możliwość funkcjonowania, y, to jest właśnie dowód na istnienie Boga, skoro obdarzył nas taką wyspą?
To znaczy, ja sądzę, tak, ja sądzę, tak, ja sądzę, że tak, że dowodów na istnienie Boga, takich, które mogły być, nie ma i nie będzie, dlatego, bo istnienie Boga polega na wierze, prawda?
I jak Pascal, i jak Pascal napisał, to jest ten ostateczny dowód na istnienie Boga, że nie jesteśmy w stanie go pojąć.
Zakład, tak. Tak jest, oczywiście, ale to tak samo jest sobie pojąć wielu innych rzeczy.
Mm.
Znaczy ja powiedziałem po prostu tak, że, że w moment, zawsze w religii istnieje ta konieczność wiary, prawda? W związku z tym, jak mnie na przykład pytają jako neurologa, czy Pan Bóg istnieje, co ja sądzę, ja mówię tak, w naszej głowie tak, w głowie każdego człowieka, czy to będzie głęboko wierzący, czy to będzie prześmiewca, czy ateista, jest jakieś poczucie absolutu, jakiejś istoty wyższej. Dlaczego? Bo tak nasz mózg jest skonstruowany. Religia to jest taką, pojęcie religijne świata jest taką samą kategorią pojmowania świata, jak pojmowanie świata w kategoriach czasu czy przestrzeni, prawda? Także to jest, ja bym powiedział, to jest też jedna z kantowskich kategorii. No, tak jest zbudowany nasz mózg i tym różnimy się od mózgu innego tego. To natomiast na innych tak, o ile wiemy.
Innych zwierząt, ssaków? Mhm.
Ja miałem kiedyś bardzo ciekawą, właśnie o tym mówiłem na takim jakimś tym szkoleniu tego Krajowego Funduszu na Rzecz Dzieci. Jakiś młody człowiek zapytał, panie profesorze, a, a czy Pan Jezus miał zespół Geschwinda, prawda?
Mhm. Mhm.
No sobie powiem, no wiesz, większe cenienie przyjaciół niż rodziny, prawda? Wy jesteście moją rodziną, prawda? Przewalczanie norm, moralnych norm społecznych, prawda? Niech umarli grzebią swoich umarłych, prawda? Jak pójdę za tobą, tylko muszę pogrzebać ojca. Nie, niech umarli grzebią swoich umarłych.
Miłosierdzie jako najważniejsza.
A miłosierdzie i dostrzeganie, dostrzeganie tego, no w ogóle cała Cała, zresztą też w neurologii, to cała ta chrześcijaństwo polega na tym, że rozszerzyło pojęcie bliźniego poza pojęcie członka plemienia, prawda?
Mhm.
Samarytanin był bliźnim, poganin jest bliźnim.
Tak.
My to w tej chwili widzimy dalej, bo proszę zobaczyć, że ta tendencja u nas się rozszerza, że w tej chwili dla nas bliźnimi zaczynają przynajmniej dla niektórych ludzi być zwierzęta, prawda? To nie ma żadnego racjonalnego powodu, dla których my nie powinniśmy nie dręczyć zwierząt, poza jednym, że oczywiście jak my się potrafimy w sobie wzbudzić obojętność cierpienia zwierząt, to tak samo budzimy sobie obojętność cierpienia innych ludzi, czyli fatalne to jest moralnie.
Mhm.
Jest możliwość uzależnienia, udowodnienia, dlaczego powinniśmy tak samo być ludzcy dla zwierząt, a właściwie same powinni być zwierzęcy, bo te zwierzęta mniej robią kłopotów niż, niż, niż ludzie.
<laughs> Tak. Mhm.
Ale, ale właśnie, jak ktoś mi zapytał, no wiecie co, no, gdybym ja miał syna i wysłał go między dzikusów, to bym go wyposażył w coś możliwie najlepszego. Ja sądzę, że właśnie te osoby, które mają zdolność do takiej aktywacji mózgu, bo drgawki pierwsze to nic innego, tylko silne aktywowanie mózgu. Akurat te, ten rodzaj aktywacji pozwala na oglądnięcie pewnych światów, które być może są światami urojonymi, a może, ale światami, które nie mają materialnego, ale są światami fantastycznymi, bardzo wpływają na nasze kierowanie. Więc być może, prawda, po prostu Bóg Ojciec, dając swego Syna na ziemię, wyposażył go między innymi właśnie w tę zdolność do wchodzenia w stany ekstatyczne.
Komunikacji pomiędzy boskością a światem ziemskim.
Tak, tak, tak jest. Tak. Ja ciągle przez cały czas mówiąc, że prawda, to jest, że tak powiem, ja wchodzę w pewną, w pewną narrację, ja jestem, jak, jak rozmawiam z księżem, to po prostu, no, Pan Bóg nie dał mi łaski wiary, prawda?
Mhm. No, to jest łaska jest um, nieodłącznym elementem chrześcijaństwa.
Nie ma. Be, nie, nie ma. Tak, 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 tak.
Panie profesorze, czy to można określić w ten sposób, że jest pan ateistą poszukującym Boga?
To znaczy ja, yy, yy, jakby ktoś tak chciał powiedzieć, ja poszukuję, tak, poszukuję ducha, bo to, to ja jestem człowiekiem, który uważa, że takie ścisłe trzymanie się materii nie pokazuje całości człowieka. Ja sądzę, że tak mniej więcej w siedemdziesięciu procentach nami kierują emocje, a nie rozumowanie. To jest coś, co zresztą to był taki Robert Zajonc, taki Urodzony w Łodzi, amerykański psycholog, on właśnie mówi, że pierwszą rzeczą, którą mamy na przykład jak spotykamy człowieka, to pierwsza rzecz to jest nasza reakcja emocjonalna. Jak ja panią zobaczyłem po raz pierwszy, to nagle zrobiła się ciepła reakcja emocjonalna. Ja sobie potem zaczynam analizować, co mi się podoba, że pani, prawda, jest y, ładna, że pani jest elegancka, że z panią się miło. To potem to wygląda. Ale moje pierwsze, to, to, to pierwsze wrażenie, ono było nie wrażeniem intelektualnym, tylko po prostu pierwsze.
Przemyślanym? Mhm.
I tak mniej więcej my się zachowujemy. Jak sobie przemyślimy, to jest to właśnie ta miłość od pierwszego wejrzenia, są właśnie te emocje, oczywiście.
Ale czy te receptory są, jak to się mówi popularnie, w sercu czy w mózgu jednak?
To znaczy, wszystko jest w mózgu, bo mózg wszystkim robi.
Mhm.
Natomiast pytanie w sercu, czy w mózgu, czy w części emocjonalnej, czy w części y, poznawczej.
Mhm.
Ja sądzę, że to jest część emocjonalna. Po prostu to jest ta część, tak, to znaczy, ja, tak, to znaczy to przy, ja mówię, ja mózg tak widzę, że tu jest ta kora mózgowa, a pod tym jest to całe kłębowisko, z którym właściwie od samego początku ewolucji, bo z, im niżej stoimy w tym ewolucyjnym, na szczeblach drabin ewolucyjnych, tym bardziej jesteśmy, jesteśmy emocjonalni.
Czyli ten krwioobieg w nas, ja tak to przełożę, to serce. Mhm. Mhm.
A potem te emocje są potem właśnie korygowane przez myślenie racjonalne, które pozwala nam te emocje skanalizować tak, żeby mieć jak największe szanse przeżycia, bo to właściwie o to na tym polega ewolucja. Dlatego powiem, powstrzymaj emocje, jak coś robić, prawda? Jeżeli pani jest snajperem, to pani musi pozbyć się emocji związanych z zabiciem człowieka. Pani zastanawia, snajper nie zabija człowieka, tylko zdejmuje cel, prawda? To jest,
Ale czy ja jestem w stanie tak mój umysł, mój mózg przestawić, czy to jest jakaś cecha wrodzona?
sądzę, że trochę, że można, są predyspozycje, ale tak samo musi być i trening.
Tym trochę kierować. Mhm.
A więc ten człowiek stary patrzy w inny sposób i mam nadzieję, że wielu słuchaczy dojdzie do tego wieku, że też potem przyjdą im takie trochę inne refleksje, bo oczywiście jestem kompletnie inny i od tego błazna licealnego, prawda, i od tego, to jest moje studia też, to też była błazenada, i zupełnie innym od tego młodego uczonego w Polsce, i młody uczony w Anglii, i młody uczony w Ameryce, prawda, i potem uczony średniej, średniej tej w tym, i popularyzator. Mnóstwo ludzi siedzi, prawda, i to się, to się, to się zmienia.
A co tak naprawdę pana różni teraz, tego Vetulaniego w wieku osiemdziesięciu lat?
To znaczy doświadczenie i to, że po prostu bardzo wiele rzeczy ja sobie porównuję i sobie myślę, czy po pierwsze to, że w tej chwili zaczynam się tak samo znacznie bardziej zastanawiać nad konsekwencjami pewnego postępowania, konsekwencjami nie tylko w stosunku do innych ludzi, ale i do siebie samego, prawda? Czy to jest tak jak kiedyś jedno z najpiękniejszych y, cytatów ze starego listu sumeryjskiego. To mi kiedyś moja, moja żona podrzuciła bardzo ładne, gdzie ojciec powie, synu, doszedłeś do majątku, bogactwa i władzy. Zrobiłeś, nagromadziłeś mnóstwo dóbr, masz wielką pozycję, ale co zrobiłeś dla swojego człowieczeństwa?
Panie profesorze, chyba piękna puenta. Bardzo dziękuję.